Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie porozmawiamy o kartach SD i CF Express typ A Sony z serii Tough oraz o kodekach, które obsługują one w aparatach Sony. Głównym założeniem tych kart, jak nazwa wskazuje, jest ich odporność na czynniki zewnętrzne i są one wykonane inaczej niż karty innych producentów. Elektronika karty ma tu jednoczęściową obudowę w przeciwieństwie do kart innych producentów, gdzie ta obudowa składa się z wielu części. Dzięki temu karty SD Sony Tough mają 18 razy wyższą wytrzymałość na zginanie, mają też odporność na pył i wodę zgodną z normą IP68 oraz odporność na wstrząsy i w tym upadki z wysokości 5 metrów. Natomiast w przypadku karty CF Express typ A Sony Tough jest to 10 razy wyższa niż specyfikacja wytrzymałość na zginanie, odporność na wodę i pył zgodna z normą IP57 oraz 5 razy wyższa niż specyfikacji odporność na upadek, co daje nam odporność na upadek z wysokości 7,5 metra. Nowe materiały pomagają rozpraszać ciepło, co gwarantuje stabilność szybkiego przesyłania danych i dodatkowo są one odporne na promieniowanie rentgenowskie i promieniowanie UV oraz na oddziaływania elektrostatyczne. W serii Tough na dany moment mamy 4 różne linii kart. Pierwsza z nich to SD Tough z serii M z interfejsem UHS 2, gdzie mamy możliwość wyboru pojemności 64 GB, 128 GB, 256 GB oraz 512 GB i ma ona maksymalną prędkość odczytu 277 MB na sekundę oraz maksymalną prędkość zapisu 150 MB na sekundę i spełnia też wymogi klasy szybkości UHS U3, który zapewni minimalną prędkość zapisu 30 MB na sekundę oraz klasy szybkości wideo V60, która zapewnia minimalną prędkość zapisu 60 MB na sekundę. W przypadku używania tej karty w aparacie Sony w trybie nagrywania filmów będziemy mogli skorzystać z tych kodeków wideo: XAVC HS4K we wszystkich możliwych ustawieniach, XAVC S4K we wszystkich możliwych ustawieniach, XAVC SHD we wszystkich możliwych ustawieniach, natomiast nie obsługuje ona kodeków XAVC SI 4K, XAVC SI HD oraz XAVC SI DCI 4K. Jeśli chodzi o tryb SNQ, nie będziemy jej również mogli użyć przy ustawieniach XAVC HS 4K 100 fps na 50p, 200M 422 10 bit, dwa razy zwolnione tempo, XAVC S 4K 100 fps na 50p, 200M 422 10 bit, dwa razy zwolnione tempo, XAVC S 4K 100 fps na 25p, 100M 420 8 bit, 4 razy zwolnione tempo, XAVC S 4K 100 fps na 25p, 140M 422 10 bit, 4 razy zwolnione tempo, XAVC S HD 200 fps na 25p, 50M 420 8 bit, 8 razy zwolnione tempo, XAVC S HD 200 fps na 25p, 50M 422 10 bit, 8 razy zwolnione tempo oraz kodeków nieobsługiwanych w trybie filmowania, czyli XAVC SI 4K, XAVC SI HD i XEVC SI DCI 4K. Kolejną jest karta SD Tough z serii G z interfejsem UHS 2, gdzie mamy możliwość wyboru pojemności 32 GB, 64 GB, 128 GB oraz 256 GB. Ma ona maksymalną prędkość odczytu 300 MB na sekundę oraz maksymalną prędkość zapisu 299 MB na sekundę. Spełnia też wymogi klasy szybkości UHS U3, która zapewnia minimalną prędkość zapisu 30 MB na sekundę oraz klasy szybkości wideo V90, która zapewni minimalną prędkość zapisu 90 MB na sekundę. I w przypadku używania tej karty w aparacie Sony w trybie nagrywania filmów będziemy mogli skorzystać ze wszystkich możliwych kodeków. Natomiast jeśli chodzi o tryb SNQ, to obsługuje ona większość ustawień poza ustawieniami XAVC SI 4K 50 fps na 25p, 250M 422 10 bit 2 razy zwolnione tempo, XAVC SI 4K 100 fps na 25p, 250M 422 10 bit 4 razy zwolnione tempo, XAVC SI 4K 100 fps na 50p, 500M 422 10 bit 2 razy zwolnione tempo, XAVC SI HD 200 fps na 25p, 93M 422 10 bit 8 razy zwolnione tempo, XAVC SI HD 200 fps na 50p, 185M 422 10 bit 4 razy zwolnione tempo, XAVC SI DCI 4K 48 fps na 24p, 240M 422 10 bit 2 razy zwolnione tempo i XAVC SI DCI 4K 50 fps na 25p, 250M 422 10 bit 2 razy zwolnione tempo. Kolejna karta to CF Express typu A z serii G, gdzie możemy wybrać pojemność 80 GB, 160 GB, 320 GB oraz 640 GB i karta ta ma maksymalną prędkość zapisu 700 MB na sekundę oraz maksymalną prędkość odczytu 800 MB na sekundę. Spełnia też ona standardy klasy VPG, czyli Video Performance Guarantee VPG 400, która gwarantuje minimalną prędkość zapisu 400 MB na sekundę. I przy pomocy tej karty możemy skorzystać ze wszystkich kodeków w aparatach Sony zarówno w trybie filmowania, jak i w trybie SNQ. I ostatnią na naszej liście jest karta CF Express typu A z serii M i w porównaniu do karty poprzedniej CF Express typu A z serii G różni się ona przede wszystkim pojemnościami. Mamy tu większe pojemności do wyboru jak 960 GB i 1920 GB i posiada ona te same maksymalne prędkości, czyli maksymalną prędkość zapisu 700 MB na sekundę oraz maksymalną prędkość odczytu 800 MB na sekundę. Natomiast kolejną różnicą jest tu standard klasy VPG, czyli Video Performance Guarantee. W tym przypadku jest to VPG 200, która gwarantuje minimalną prędkość zapisu 200 MB na sekundę w porównaniu do 400 MB na sekundę w poprzedniej karcie. I przy pomocy tej karty również możemy skorzystać ze wszystkich kodeków w aparatach Sony, zarówno w trybie filmowania, jak i w trybie SNQ. I na koniec pokażę Wam jeszcze tabelę ze wszystkimi kodekami i tym, czy dana karta je obsługuje w trybie filmowania oraz czy obsługuje je w trybie SNQ, w którym te różnice będą trochę większe pomiędzy różnymi kartami. W tym filmie to już wszystko. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.